Polonez proroctwa zawsze budzą głęboką ciekawość, zwłaszcza gdy manifestują się w nieoczekiwany sposób. Wyobraź sobie to, w regionach, gdzie wolność religijna jest surowo ograniczona, jak przekaz Jezusa przenika do serc i przemienia życie? Jaka jest rola snów i objawień w kontekstach, gdzie otwarte głoszenie jest praktycznie niemożliwe? Odpowiedź, choć zaskakująca, wydaje się leżeć w boskiej interwencji, która przekracza wszelkie bariery ludzkie. Jeśli cenisz treści sprzyjające duchowemu wzrostowi, nie zapomnij polubić tego filmu, zasubskrybować nasz kanał i dołączyć do naszej społeczności, aby otrzymywać więcej inspiracji. Wyruszmy razem w tę podróż. W wielu regionach o większości muzułmańskiej, gdzie chrześcijaństwo nie może się otwarcie rozpowszechniać, sny i wizje Jezusa stały się fundamentalne. Te osobiste spotkania, które przeczą wszelkim logikom, pozwalają przesłaniu Ewangelii dotrzeć do tych, którzy inaczej nigdy by się do niego nie dostać. Jak wspomniano w Dziejach Apostolskich 2:12, w ostatnich dniach mówi Bóg, wyleję ducha mojego na wszelkie ciało. Wasi synowie i wasze córki będą prorokować, wasi młodzi będą mieć wizje, a wasi starcy będą mieć sny. To właśnie poprzez te sny i wizje wielu muzułmanów odkryło prawdę Chrystusa. To zjawisko, choć wydaje się być niedawne, ma głębokie korzenie w Pismach Świętych. Na przestrzeni całej Biblii Bóg używał snów, aby objawić swoją wolę, od Józefa w Egipcie po sny mędrców, którzy odwiedzili Jezusa. Biblia jest pełna opowieści, które pokazują, jak Bóg wykorzystuje te środki do komunikowania swojego planu ludzkości. W obecnym kontekście te sny stają się niezbędnym narzędziem do niesienia Ewangelii w miejsca, gdzie słowa nie mogą się przedrzeć. W Gazie, terytorium naznaczonym napięciami i ograniczeniami, pojawiła się historia ponad 200 muzułmanów, którzy po doświadczaniu snów i wizji Jezusa postanowili mu się poddać, uznając go za Mesjasza. Ten świadectwo nie tylko przeczy ograniczeniom religijnym regionu, ale także ilustruje przemieniającą moc Boga, która nie jest ograniczona przez granice ani systemy polityczne. Ta narracja odnosi się do słów Jezusa w Mateusza 24, 14. I będzie głoszone to Ewangelia Królestwa na całej ziemi na świadectwo dla wszystkich narodów, a wtedy nadejdzie koniec. Przemieniająca moc snów była powracającym środkiem na przestrzeni historii biblijnej, aby Bóg objawiał się w sposób nadprzyrodzony.
W kontekstach, gdzie głoszenie Ewangelii jest praktycznie niemożliwe, to zjawisko zyskuje jeszcze większe znaczenie, zwłaszcza w strefie Gazy, miejscu naznaczonym konfliktem, uciskiem i rozpaczą. Te osobiste spotkania z Jezusem wywołały nieoczekiwane i często niewytłumaczalne duchowe przebudzenie u tych, którzy ich doświadczyli. Sny działają jak bezpośrednia linia komunikacji Boga z ludźmi, dotykając ich serc i dusz i służąc jako ukryta droga dla tych, którzy nie mogą otwarcie przyjąć chrześcijańskiego przesłania. W kulturze muzułmańskiej sny są uważane za jeden z najautentyczniejszych kanałów boskiej komunikacji, tworząc żyzne podłoże dla działania Ducha Świętego, zwłaszcza w środowiskach wrogich wierze chrześcijańskiej. Jak zostało zapowiedziane w Joela 2:28, a potem wyleję ducha mego na wszelkie ciało, wasi synowie i wasze córki będą prorokować, wasi starcy będą mieć sny, a wasi młodzi będą mieć wizje. Objawiające sny, które doświadczyło wielu muzułmanów, nie są prostymi, odosobnionymi zjawiskami. Reprezentują spełnienie tej boskiej obietnicy. Na przestrzeni historii sny służyły jako kanał, przez który Bóg manifestuje swoją moc w imponujący sposób. Dziś, bardziej niż kiedykolwiek, te spotkania z Duchem Świętym dotykają serc w miejscach, gdzie Ewangelia wydaje się nieosiągalna. Przykładem tego zjawiska, które miało miejsce niedawno, jest Gaza, gdzie grupa chrześcijan niesie pomoc humanitarną pośród konfliktu. Podczas rozdawania żywności i zaopatrzenia palestyńskim rodzinom dzielili się także przesłaniem miłości i zbawienia, które oferuje Jezus. Tego wieczoru Jezus pojawił się w śnie ponad 200 muzułmanom, oferując im pocieszenie, kierunek i nadzieję wśród cierpienia. Dla tych, którzy nie mieli jeszcze bezpośredniego kontaktu z Ewangelią, to wydarzenie oznaczało radykalną zmianę w ich życiu. Następnego dnia wydarzyło się coś jeszcze bardziej zaskakującego. Zamiast odrzucić te sny jako proste wymysły umysłu, osoby, które je przeżyły, były niecierpliwe, aby dowiedzieć się więcej o Jezusie. Szukały odpowiedzi, starały się zrozumieć sens tych snów i, co najważniejsze, były otwarte na rozpoczęcie nowego życia w Chrystusie. To duchowe przebudzenie świadczy nie tylko o przemieniającej mocy Jezusa, ale także odzwierciedla uniwersalność Jego przesłania. W miejscach takich jak Gaza, gdzie dominują wojna i rozpacz, objawienie Jezusa poprzez sny okazuje się być skutecznym i potężnym kanałem, aby miłość Boga dotarła do najodleglejszych serc.
Ostatnie wydarzenia w Gazie ilustrują duchową i fizyczną transformację, jaka może nastąpić, gdy chrześcijanie poświęcają się współczuciu i humanitaryzmowi. Ręce wyciągające pomoc i serca modlące się za cierpiących tworzą środowisko sprzyjające manifestacji mocy Boga na różne sposoby. Modlitwa nie jest tylko narzędziem do proszenia o błogosławieństwa, ale potężną intercesją, która może zburzyć bariery duchowe, umożliwiając przesłaniu Chrystusa przedarcie się do miejsc i serc, które wydają się nieosiągalne. Fascynującym aspektem tego zjawiska jest sposób, w jaki Bóg używał snów w różnych kulturach, zwłaszcza w miejscach, gdzie Ewangelia jest tłumiona. Historie muzułmanów, którzy mieli spotkania z Jezusem w swoich snach, mnożą się, a w Gazie ten schemat nie stanowi wyjątku. Kultura islamska przywiązuje dużą wagę do snów jako środka słyszenia Boga. W tym kontekście wiele osób miało zaskakujące wizje, które skłaniają ich do przemyślenia swoich wierzeń i poszukiwania Jezusa w poszukiwaniu prawdy. Jedną z tych historii jest opowieść młodego mężczyzny o imieniu Said, który po latach życia pod uciskiem i przemocą zaczął mieć powtarzające się sny, w których Jezus pojawiał się i mówił o drodze pokoju i miłości. Te sny przyniosły mu pokój, którego nigdy wcześniej nie znał mimo otaczających go okoliczności. Z czasem Said postanowił podzielić się swoim doświadczeniem z rodziną, stawiając czoła niezrozumieniu i odrzuceniu. Jednak jego przekonanie pozostało silne, a w nowej wierze odnalazł siłę do kontynuowania, wiedząc, że jego życie zmieniło się na zawsze. Te spotkania, choć prywatne i osobiste, skłoniły wielu, takich jak Said, do podejmowania odważnych decyzji, stawiając czoła nie tylko normom kulturowym, ale także realnym niebezpieczeństwom, takim jak prześladowania. Niemniej jednak przemieniająca moc Chrystusa w ich życiu jest tak silna, że są gotowi stawić czoła wszelkim przeciwnościom. Sam Jezus powiedział w Łukasza 12:51: Myślicie, że przyszedłem przynieść pokój na ziemię? Nie, mówię wam, lecz rozdzielenie. Ta rzeczywistość jest wyraźnie widoczna w kontekstach, gdzie podążanie za Jezusem może oznaczać radykalne zerwanie z przekonaniami i oczekiwaniami rodzinnymi oraz społecznymi. Wytrwałość tych muzułmanów, którzy doświadczyli Chrystusa poprzez sny, pokazuje, że mimo trudności, prawda Jezusa posiada niepowstrzymaną moc. Są żywymi świadkami, że nawet w wrogim środowisku nic nie może zatrzymać dzieła Boga. Historie duchowych nawróceń poprzez sny nadal zaskakują świat i są świadectwem przemieniającej mocy wiary w Chrystusa. Te nadprzyrodzone spotkania przeczą ludzkim oczekiwaniom, zwłaszcza w kontekstach, gdzie chrześcijaństwo jest tłumione lub niezrozumiane.
To, co jest szczególnie poruszające, to fakt, że dla wielu osób te sny stanowią punkt zwrotny w ich życiu, prowadząc ich do aktywnego poszukiwania prawdy wśród trudnych okoliczności. Przykładem jest Nadir, mężczyzna z Gazy, który przez lata żył w rozpaczy i przemocy. Pewnej nocy Nadir śnił mężczyznę ubranego na biało, który mówił o pokoju i pojednaniu, czego nigdy wcześniej nie doświadczył. Chociaż początkowo wahał się, by podzielić się swoim doświadczeniem z obawy przed odrzuceniem, postanowił poszukać lokalnej grupy chrześcijan, którzy oferowali pomoc humanitarną w jego społeczności. Spotykając chrześcijan, Nadir odkrył, że mężczyzna z jego snu to Jezus, co oznaczało początek jego duchowej podróży ku nowemu życiu w Chrystusie. Doświadczenie Nadira rzuca światło na schemat, który powtarza się w wielu historiach objawiających snów. Ci, którzy śnią o Jezusie, często czują się zmotywowani do działania, szukania odpowiedzi i angażowania się w poznawanie Go bliżej. Jak wspomniano w Dziejach Apostolskich, 2:21, i każdy, kto wezwie imię Pana, będzie zbawiony. Te sny otwierają drzwi, które wcześniej wydawały się nieosiągalne. Znaczenie tych spotkań tkwi nie tylko w osobistym nawróceniu, ale także w świadectwie, jakie oferują otaczającym społecznościom. W kontekstach, gdzie prześladowania religijne są powszechne, nawrócenia zazwyczaj pozostają w tajemnicy z obawy przed odwetem. Jednak moc Chrystusa nie może być ukryta na zawsze. Przyjaciele i rodzina osób, które doświadczają tych spotkań, zaczynają zauważać wewnętrzne zmiany, od wewnętrznego pokoju po miłość i współczucie, które definiują ich życie. Mimo ryzyka wiele osób, takich jak Nadir, decyduje się kontynuować, popychanych pewnością, że znaleźli prawdę. 2 Tymoteusza 2:34 mówi: Bowiem żołnierze Chrystusa Jezusa, którzy nie mieszają się w sprawy życia, aby zadowolić tego, który ich powołał żołnierzami. Ten apel do wytrwałości jest stały w życiu nowych nawróconych w wrogich kontekstach, a ich determinacja do kontynuowania pomimo trudności jest żywym świadectwem mocy wiary. W miarę jak ci nawróceni rosną w swoim związku z Chrystusem, ich wpływ na otaczających ich ludzi również wzrasta. Przesłanie zbawienia nie ogranicza się do indywidualnego doświadczenia, ale przekształca się w siłę zbiorową, która zmienia całe społeczności. To, co zaczęło się jako sen lub osobista wizja Chrystusa, przekształca się w drastyczną zmianę z istotnym wpływem na społeczeństwo, pokazując, że Ewangelia Jezusa ma zdolność przekraczania wszelkich granic religijnych, kulturowych i politycznych.
We wszystkich tych narracjach o nawróceniu w 389 roku trudnych kontekstach jest kluczowy element, który jeszcze nie został szczegółowo omówiony. Chrześcijańska wspólnota, która przyjmuje i wspiera tych nowych wierzących. Gdy osoba ma nadprzyrodzone spotkanie z Chrystusem, jej życie się zmienia, ale ten proces przemiany wymaga wsparcia wspólnoty, która prowadzi i wspiera ją w wierze. Te małe chrześcijańskie wspólnoty odgrywają fundamentalną rolę w wzroście i wytrwałości nowych nawróconych. W wielu przypadkach te wspólnoty działają w tajemnicy, organizując dyskretne spotkania w domach lub bezpiecznych miejscach, oferując przestrzeń do modlitwy, studiowania Biblii i wzmacniania wiary. Te przestrzenie pozwalają nie tylko na duchowy wzrost nowych wierzących, ale także zapewniają im wsparcie emocjonalne i praktyczne potrzebne wśród prześladowań. Jasnym przykładem tego są chrześcijańskie wspólnoty w Gazie, które nie tylko oferują pomoc humanitarną, ale także tworzą sieci wsparcia dla nowych nawróconych, chroniąc ich, gdy stają w obliczu zagrożeń lub odrzucenia ze strony rodzin czy władz. Te sieci stają się żywym źródłem pocieszenia i siły, przypominając nowym wierzącym, że nie są sami w swojej duchowej wędrówce. Hebrajczyków 10:24-25 zachęca nas: i zwracajmy uwagę jedni na drugich, by pobudzać się do miłości i dobrych uczynków. Nie opuszczajmy wspólnych zebrań naszych, jak to jest w zwyczaju niektórych, ale raczej zachęcajmy się nawzajem, a to tym bardziej, im bardziej widzicie, że dzień się zbliża. Ten werset odzwierciedla znaczenie chrześcijańskiej wspólnoty dla tych, którzy stają przed wielkimi wyzwaniami w swojej wierze, oferując im poczucie przynależności i siły do kontynuowania nowej duchowej drogi. Ponadto te wspólnoty są niezbędne do rozpowszechniania Ewangelii w obszarach o ograniczonym dostępie. Nawet w wrogich środowiskach moc dzielonej wiary i wspólnotowa kongregacja pozwalają Słowu Bożemu rozprzestrzeniać się nawet w najciemniejszych miejscach. Jeśli ten przekaz rezonuje z Tobą i czujesz, że łączy się z Twoim życiem, nie zapomnij polubić, zasubskrybować kanał i zostawić komentarz. Dołącz do tej niesamowitej społeczności i nie przegap żadnych nowości. Te wspólnoty stają się agentami przemiany nie tylko w swoim bezpośrednim otoczeniu, ale także poza nim, pokazując, jak ciało Chrystusa rozciąga się poza fizyczne lub polityczne granice. To wsparcie wspólnotowe pozwala, aby wpływ Ewangelii przemieniał jednostki i rodziny, a z czasem całe społeczeństwa. Ci, którzy doświadczyli łaski Boga w miejscach konfliktu, gdzie nadzieja wydawała się stracona, widzieli, jak wiara może zmieniać rzeczywistość, nie tylko indywidualnie, ale także zbiorowo.
W regionach, gdzie cierpienie i prześladowania są powszechne, takich jak strefa Gazy, Ewangelia nadal niesie drogę w zaskakujący sposób. Osoby, które miały wizje lub sny o Chrystusie, często w ekstremalnych sytuacjach nie tylko znajdują nowy powód do życia, ale stają się także instrumentami zmiany w swoich społecznościach. To duchowe przebudzenie odbywa się w miejscach, gdzie dostęp do wiary chrześcijańskiej jest ograniczony. I właśnie w tym kontekście moc Ducha Świętego objawia się w niezwykły sposób. W Efezjan 3:20 przypomina nam: a temu, który może przez moc działającą w nas czynić daleko więcej niż wszystko, o co prosimy lub myślimy. To dokładnie dzieje się we wspólnotach, gdzie wiara kwitnie pośród przeciwności. Duch Boga przemierza ograniczenia polityczne czy religijne, przynosząc pocieszenie i nadzieję tym, którzy najbardziej jej potrzebują. Ci, którzy doświadczają tej przemiany, nie mogą się powstrzymać przed dzieleniem się swoją radością i nowym celem z innymi, co nieuchronnie prowadzi do tego, że więcej osób zaczyna kwestionować swoje własne przekonania i szukać prawdy w Chrystusie. Ten rodzaj nawrócenia nie jest łatwy. Wiele osób staje w obliczu odrzucenia ze strony rodzin, przyjaciół, a nawet rządów. Jednak siła, którą odnajdują w wierze, popycha ich do wytrwałości, wiedząc, że to, co odkryli, jest nieskończenie cenniejsze niż wszystko inne. W drugim Tymoteusza 2:3-4 Paweł pisze: Bowiem żołnierze Chrystusa Jezusa, którzy nie mieszają się w sprawy życia, aby zadowolić tego, który ich powołał żołnierzami. Ten apel do wytrwałości jest stały w życiu nowych nawróconych w wrogich kontekstach, a ich determinacja do kontynuowania, pomimo trudności, jest żywym świadectwem mocy wiary. W miarę jak ci nawróceni rosną w swoim związku z Chrystusem, ich wpływ na otaczających ich ludzi również wzrasta. Przesłanie zbawienia nie ogranicza się do indywidualnego doświadczenia, ale przekształca się w siłę zbiorową, która zmienia całe społeczności. To, co zaczęło się jako sen lub osobista wizja Chrystusa, przekształca się w drastyczną zmianę z istotnym wpływem na społeczeństwo, pokazując, że Ewangelia Jezusa ma zdolność przekraczania wszelkich granic religijnych, kulturowych i politycznych. Jeśli te historie przemiany dotknęły Twojego serca i sprawiły, że zastanawiasz się nad mocą wiary, nie pozwól, aby ten przekaz pozostał tutaj. Polub ten film, zasubskrybuj kanał i udostępnij go komuś, kto potrzebuje tej inspiracji. Razem możemy szerzyć przesłanie miłości i nadziei coraz dalej. I pamiętaj, duchowa podróż jest silniejsza, gdy odbywa się w społeczności. Zostaw swój komentarz poniżej, opowiedz nam, jak ten przekaz Cię dotknął i zostań członkiem tej niesamowitej społeczności, która rośnie. Nieśmy to światło we wszystkie zakątki świata.